Witam was, moi drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Z tej strony Venix, początkujący gracz WOTA. Może już nie tak bardzo początkujący, ale w porównaniu do was, jak macie po ileś tam albo ileś dziesiąt tysięcy bitew, to co ja w to zagrałem? Generalnie zacząłem robić drzewko do Tortoise'a i jest to pojazd A T osiem, szósteczka, niszczyciel brytyjski z działem siedemdziesiąt siedem milimetrów, e, obrażenia sto czterdzieści przy na podstawowej amunicji penetracji sto czterdzieści osiem, a na goldzie około dwieście. I powiem wam, że no ja mam tu jeszcze założoną turbosprężarkę, dosyłacz, e, i stabilizator, ale jestem pozytywnie zaskoczony tym pojazdem. Naprawdę potrafi odbić, ma bardzo gruby pancerz, no wiadomo, jak to niszczyciel. Ale, ee, wydaje mi się, że kurczę, trochę lepiej to jest wszystko skontowane niż w polskich niszczycielach. Celność działa jest bardzo dobra, przeładowanie jest szybciutkie. I jeszcze się zastanawiam, szczerze mówiąc, nad tym, y, działem, y, poprawionym, y, które ma trochę lepszą penetrację, bo sto siedemdziesiąt i, e, no troszkę wolniej strzela, ale ja tutaj bardzo odważnie, czyli głupio jak zwykle do przodu, ale wyjechałem sobie tym niszczycielem, strzelam do nich w garnki, no wchodzi elegancko. Co prawda nie są to jakieś duże może obrażenia, ale są. No nie zawsze wchodzi. Ale czasem wchodzi. Napisz w komentarzach, co sądzisz o tej linii do Tortoise'a, czy warto robić, czy nie warto. Ponieważ, yy, szczerze mówiąc, jestem ciekawy. Mam wrażenie, że Tortoise bardzo dużo odbija, działo też ma pewnie fajne i chciałbym go zrobić. Z polskiej linii jestem na razie na ósemce, czyli Kilanie. Może tam zrobię dziesiątkę, a może nie, zobaczymy. Na razie pochwalę się, że udało się wreszcie wbić, e, polską ciężką dziesiątkę Lewandowskiego, ale muszę trochę nią pograć, żeby jakąś fajną bitwę znaleźć. No i tutaj cyk. I jak to mówił Walaszek, no chodź do pana Stasia. <laughs> Ojejku, jejku.
I weszło, ale we mnie też weszło. No i cóż, naprawdę pojazd pięknie odbija. No mnie korci, chciałbym wykończyć tego, co się ukrywa za domkiem, ale z drugiej strony wiem, że jak wyjadę, no to mnie zmiażdżą.
Nie możemy strzelać. Urządzenia obserwacyjne Radiooperator trafiony.
Ach, ten Junu. No jednak, jednak, tak.
Działo naprawione. Ale
Husaria sto procent. Nie patrzeć na jakieś tam mm, koszty, czy że, że cię biją. Pamiętaj, jedź do przodu i gnieć wszystko. To się liczy. Strzelać i do przodu. <laughs> Tak czy siak podobają mi się, podobają mi się na razie te niszczyciele z brytyjskiego drzewka. Będę to robił, a że w chwili, kiedy to kręcę, jest też y, otwarta linia na Pattona, to też pobawię się trochę amerykańskimi średnimi. Zobaczymy, do, do, do czego uda się dotrzeć. Bo niestety nie ma aż tak dużo czasu na grę, ale coś się znajdzie. I tak to wyglądało. Oczywiście na goldzie. Dostałem w garnek z boku. Ale uwierzcie mi, że bardzo jest, e, znaczy przyjemne. Jak ktoś lubi niszczyciele, te deki, to ta szósteczka jest bardzo, bardzo fajna. Szczególnie z tym działem już ulepszonym. Jak materiał się podobał, daj łapkę w górę i daj suba. Zapraszam na kanał, tam więcej ciekawych materiałów. Na razie, cześć!